Dzień dobry. Kilka dni temu na mojej grupie na Facebooku jeden z użytkowników umieścił zdjęcie Moniki Bellucci w naszyjniku Cartiera z krokodylami, tak zwanym krokodylowym naszyjniku. Co prawda nie mogę go pokazać u siebie na grupie, dlatego że najprawdopodobniej ten użytkownik usunął swój post z grupy. No ale postanowiłem poszukać i na stronie townandcountrymagazine.com znalazłem tą fotografię. To jest fotografia Moniki Bellucci z festiwalu w Cannes w 2006 roku. I teraz tak, chciałem powiedzieć Wam o tym naszyjniku. Jest to naszyjnik, z którym wiąże się niezwykła historia. Pierwszą właścicielką naszyjnika i osobą, dzięki której powstał, była Maria Felix. Już pokazuję pełne brzmienie jej nazwiska.
María de los Ángeles Félix Güereña.
Maria Felix była gwiazdą filmową. Nie była gwiazdą angielskojęzyczną, dlatego Hollywood jej nie doceniało, ale dlatego, że z pochodzenia była Meksykanką. Była osobą niezwykłą, miała umiłowanie do gadów. Jako gwiazda filmowa była klientką Cartiera i zamawiała u niego wiele naszyjników, pasków i różnego rodzaju biżuterii, która miała odwzorowywać gady, węże, jaszczurki albo właśnie krokodyle, tak jak w przypadku naszyjnika, który miała na sobie Monika Bellucci. Z powstaniem tego naszyjnika wiąże się anegdota, która mówi o tym, jak Maria Felix weszła do paryskiego butiku Cartiera i przyniosła ze sobą żywego krokodyla i powiedziała, że ona chce mieć taki naszyjnik. No i Cartier się spisał, zrobił naszyjnik, który w tym momencie jest ikoną stylu modern. W tym miejscu nasza opowieść łączy się w pewien sposób z inną ikoną, mianowicie rok 1975 to był rok śmierci Josephiny Baker. Ona była również ikoną stylu, również była aktorką i tancerką, ale o jej wpływie na styl w sztuce opowiem przy następnej okazji.